Że Elbląg w każdej dyscyplinie sportu może pochwalić się takimi wspaniałymi wynikami. Mamy przed sobą mistrzów świata w siatkówce plażowej, więc wielkie brawa na samym początku dla wszystkich zawodników oraz trenera Integracyjnego Klubu Sportowego Atak. Jesteśmy dumni, że mogliśmy w chociaż minimalnym stopniu wesprzeć i wspieramy cały czas Integracyjny Klub Sportowy Atak. W imieniu pana prezydenta Michała Missana i swoim e, mam olbrzymi zaszczyt pogratulować tego wspaniałego wyniku. E, szanowni panowie, jesteśmy z was dumni, bardzo się cieszymy i wspieramy i mamy nadzieję na jeszcze większe sukcesy. I może, Rafale, jakbyś mógł zabrać głos.
Ze swojej strony chcieliśmy bardzo podziękować miastu Elbląg za wspieranie nas i myślę, że ten sukces jest nasz wspólny, na który pracowaliśmy tyle lat i zaowocował złotym medalem. Dziękujemy.
Szanowni Państwo, mistrzowie świata z trenerem i prezesem Integracyjnego Klubu Sportowego Atak przed nami, przed Wami i na pewno jeszcze wiele sukcesów przed tymi zawodnikami. Upominki oczywiście za godne i wspaniałe reprezentowanie naszego miasta.
Trzymajcie za nich kciuki i dopingujcie, kiedy tylko możecie. Raz jeszcze pięknie podziękujcie Rafał Wójtowicz, Artur Wąsowicz, Dariusz Cegiełka oraz prezes i trener Tomasz Woźny. Zróbcie dla nich wielki hałas!
I to na pewno nie koniec sukcesów.
Liczymy na kolejne, panowie, i z niecierpliwością czekamy na nasze kolejne spotkanie. Być może na scenie, a być może gdzieś w sektorze publiczności na kolejnych rozgrywkach. Raz jeszcze piękne może oklasków dla Dumy Elbląga.